No, myślę, że to jest bardzo dobra informacja. Podpisaliśmy dzisiaj umowę na budowę trzeciej kwatery składowiska odpadów przy ulicy Naftowej 7. Wybudowanie tej kwatery pozwala nam na taką spokojną eksploatację przez najbliższe około 25, może 30 lat. De facto jesteśmy firmą, która posiada zarówno własny transport, jak i instalację przetwarzania odpadów i własne składowisko. I dopełnieniem tego wszystkiego jest właśnie realizacja tej inwestycji. Niewiele firm zajmujących się gospodarką odpadami ma te trzy elementy, które my mamy. Więc tak na przestrzeni ostatnich 5 lat wydaliśmy 11 milionów złotych na sam tabor. Poza tym taborem, poza samochodami inwestujemy jeszcze w inne sprzęty, które obsługują składowisko, czyli kupujemy nowe ładowarki, nowe rozrywarki worków, czyli tutaj ciągłe są te inwestycje, które realizujemy. I to nie jest ostatnia nasza inwestycja, jeszcze w planach mamy kolejne inwestycje. Taka najpilniejsza to jest inwestycja związana z budową nowej bazy logistycznej przy ulicy Naftowej 7. Mam nadzieję, że przetarg rozpiszemy pod koniec tego roku, a w przyszłym roku już zaczniemy realizację i te nieruchomości, które w tej chwili obejmuje, które są w naszym zakresie w Kędzierzynie, między innymi przy ulicy Grunwaldzkiej, zwolnimy i przeniesiemy się i cała siedziba spółki będzie w jednym miejscu przy ulicy Naftowej. No przede wszystkim kwatera jest potrzebna do tego, żeby deponować odpady, które można składować, a to są odpady, które mają poniżej 6 gigajoula, jeśli chodzi o wartość kaloryczną. Gdybyśmy nie mieli tej kwatery, to byśmy musieli oddać te odpady firmom zewnętrznym, co jest związane z ponoszeniem dodatkowych kosztów i to są koszty w perspektywie lat o wiele, wiele wyższe niż budowa kwatery.
Mamy przygotowany potencjał ludzki, sprzętowy, także po przekazaniu, dzisiaj po podpisaniu umowy, a następnie po przekazaniu placu budowy od poniedziałku możemy realizować ten projekt. Mamy na wykonanie tego projektu 12 miesięcy. Myślę, że uda się maksymalnie skrócić go do 8 miesięcy. Mamy do wybudowania kwaterę o pojemności 500 tysięcy ton i powierzchni około 4 hektarów. Będzie zabezpieczenie terenu, ogrodzenie terenu i tak dalej, ale tutaj ten projekt nie wymaga jakichś większych zabezpieczeń. Realizowaliśmy tego typu inwestycje. Jedną kończymy w Sulnówku koło Świecia.